Siemaneczko, ja jestem Agentix, a dzisiaj będziemy robili bardzo, ale to bardzo kozacką rzecz, ponieważ dziś sprzedamy najdroższy apartament Elvisowi. On naprawdę jeszcze nie wie, jak drogi będzie, ale pewnie ktoś się teraz zapyta, czekaj, czekaj, jaki apartament? No właśnie, no właśnie, no to teraz spójrzcie tutaj w lewo. Tutaj mamy taki właśnie oto apartamentowiec, który budowałem właśnie z Elvisem przez czternaście godzin, naprawdę, łącznie tyle nam to zajęło, myślę. I, i licząc jakieś przerwy, no to serio, no to byłoby jeszcze pewnie więcej, ale naprawdę to jest jakaś masakra, my tyle długo czasu takie coś budować, ale y, rzeczywiście chyba warto, bo zobaczcie, jak to wygląda, serio. No ale teraz przejdźmy do, do kolejnej rzeczy, bo z Elvisem umówiłem się tutaj, właśnie w tym miejscu, gdzie się znajduje, czyli pod apartamentowcem, y, że on tutaj po prostu przyjdzie i będzie chciał go kupić, bo mu się tak spodobało tam na górze. Ale zanim to, to ja jeszcze wam powiem tyle, że każdy, kto teraz napisze w komentarzu apartament, dostanie ode mnie serduszko, ale musi koniecznie subskrybować ten kanał, bo ja to będę sprawdzać, gościu, serio, musisz po prostu e, subskrybować i tak, my za chwilę tutaj, wow, w ogóle już jesteś Elvis, elo, elo, no e, stary, to jak mówiłem, no to mogę, że w ogóle ja muszę widzom pokazać ten apartamentowiec jeszcze na początku.
Dzień dobry. Dzień dobry, co tam u siebie? Siema. Co tam? Dobra, aha, ty się, a ty się, aha, nie pokazałeś jeszcze, no tak, okej.
No jeszcze nie, dobra, wchodzimy.
Gościu, przecież to, to ile e, nam tutaj to w ogóle zajęło pracy, to jest jakaś masakra.
Mm. Ej, serio, dobra, gościu.
Ale jest efekt, nie jest efekt.
Ej, naprawdę, naprawdę to <laughs> wygląda kozacko i na każdym piętrze, tutaj w zasadzie jest, jest coś po prostu na każdym piętrze, w ogóle to coś, to, to wygląda dobrze, to wygląda dobrze.
Ale szczerze, Agentix... No. Tak.
Yy.
Ale ja tak szczerze, my, my, my w ogóle byśmy to bardzo chętnie e, e, nagrali, jak to budujemy. No to tylko gościu, ale przez tyle godzin to nawet nie ma szans, lol.
No dobra, idź pierwszy, idź pierwszy, ja tutaj będę i tak na każdym piętrze.
Okej.
W ogóle tutaj mamy akwarium, które jest w windzie jakby X D, więc to jest trochę śmieszne, ale yy, lecimy tutaj wyżej i jeszcze jest jedno takie, zanim dojdziemy do apartamentu, który będę chciał Elvisowi sprzedać, no to naprawdę, jeszcze tutaj trochę.
Genialnie, nie?
Oczywiście stary, ja już tam ci rzeczy ogarnąłem, co nie?
Tak?
Tam masz już na górze.
Okej. Aha, bo on nie jest ogarnięty do góry, nie?
Mhm, no...
Musimy go zbudować, spoko.
Bo tutaj wszystkie pokoje są już naprawdę urządzone, gotowe do kupienia. No tylko ten jest tutaj po prostu nieurządzony.
Największy.
Ale spójrzcie, wiecie co? Jak ja wejdę w ogóle... E, czy tutaj mogę wyjść? Na pewno nie, nie. Tędy nie, tędy nie.
Chyba nie.
E, bo ja bym z chęcią pokazał, jak to po prostu kozacko od góry wygląda samej. Więc może chodź na chwilę na twój wieżowiec, co nie?
No. Tak, jest warto, jest warto, serio.
Dobra.
Tak to wygląda genialnie.
Bo akurat wieżowiec Elvisa jest trochę wyższy od mojego i...
Minimalnie.
I będziemy mogli przez to mm, zrobić, po prostu zobaczyć widok od góry, bo to jest jakaś masakra, jak ten dach jest po prostu zrobiony, to jest naprawdę. Y, więc ja lecę tutaj już do góry, po prostu schodami tu u Elvisa i myślę, że tam na samej górze już po prostu na niego poczekamy. Y, nie wiem, czy on w ogóle poszedł ze mną, ale y, ja nie mówiłem, ja tego apartamentowca na pewno Samego apartamentu nie sprzedam tanio. On będzie z dwadzieścia staków golda kosztował co najmniej i taniej po prostu tego nie sprzedam. Będę chciał za dwadzieścia pięć. Nie wiem, czy Elvis się zgodzi, ale chyba raczej powinien, więc dobra. Chodź jeszcze tutaj na górę bardziej. Kurde, nie mam klocków żadnych, ale yy, bo to po prostu lepiej byłoby widać nie przez szyby. No i widzicie tam <laughs> Elvisa, on, on sobie tu stoi po prostu, odmachajmy mu. <laughs> Lol, ale ten dach jest naprawdę kozacki. Wy to chyba widzicie, ile tu jest po prostu najdrobniejszych szczegółów jakichś. Dobra, ja lecę tam na dół i przechodzimy do tej właściwej części, czyli do, myślę, że urządzania po prostu tego apartamentu, bo z Elvisem chcę po prostu już go urządzić i myślę, że wtedy dopiero go po prostu sprzedamy. Ja sądzę, że serio, dwadzieścia staków to jest taki minimum mój. I taniej tego nie będę chciał. Dobra, gościu, serio. Yy, czy Elvis jest jakoś tam już na dole? Schodzi po mnie, czy będzie czekać na górze? Nie wiem. Yy, lecę po, no, w każdym bądź razie tutaj. No i wam jeszcze przypomnę o jednej rzeczy, że możecie też wpaść na mojego Instagrama, do którego link macie w opisie, strzelić tam followa. Serio, byłoby fajnie, gdybyśmy dobyli tysiąc jeszcze w tym roku. Więc lecę po prostu na górę do Elvisa. Dobra, gdzie ten koleś jest? Gdzie ten koleś jest? Wow, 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 ej, czy on tam jest nadal na górze? Chyba tak, chyba tak, tak mi się wydaje. Minus jest tutaj, że ta winda to tak nie najszybciej chodzi mi akurat, ale jest taka nawet, nawet, więc można tutaj dopłynąć i jest git. Dobra, Elvis. Ej, czekajcie, czy on się tu schował?
O, siema, elo, Paweł, co tam u ciebie?
Elo. Mm, no to stary, urządzamy to jakoś, co nie?
No, stary, trzeba to jakoś fajnie ogarnąć, ale mam już nawet fajny pomysł, powiem. Po pierwsze, najważniejsza rzecz, czyli łóżko, nie?
Hmm?
Dobra, tak, cyk.
Ej, ej, ty to chcesz w taki dziwny sposób dać?
No takie, wiesz, ek ek ekskluzywne.
To, to, poczekaj, poczekaj. A może byś dał bez tego tutaj klocka?
Okej, spoko.
E, to wygląda trochę bardziej... Kurde, bo ja bym tutaj bardziej dał, żeby to było na kanapę, ale spoko, spoko, bo tu...
To jest takie futurystyczne, nie?
No dobra. Kurde, nie, nie, bez tego.
Bez tego, bez tego, bez tego.
Tak po prostu, żeby było jakoś bardziej osłonięte, ale...
Genialne.
Mm, no tak mi się nie podobało, jak tutaj stał ten schodek. Mi tak lepiej pasuje. Jak będziesz to chciał w przyszłości zrobić, to nie wiem, ale...
Okej, czekaj.
Yy, no, musimy...
E, daj tu dywan w tym miejscu.
Dobra, i na to dajesz armor standa.
Okej. Tak, na to. Tak.
Wow.
Ale no, no oczywiście musi być to wszystko symetrycznie, więc jeszcze po drugiej stronie, nie?
A, dobra, dobra, no to daję.
Tak, gościu, no trzeba też o to bardzo dbać.
E, ty tutaj, ja tutaj ci ogarnąłem te zbrojki, bo też prosił mnie Elvis o to, żebym jakieś itemki poogarniał.
No właśnie widzę.
On jakieś przyniósł swoje, więc myślę, że się jakoś z tego rozliczymy trochę też.
Nie wiem, czy wiecie, ale ogólnie jestem dość tutaj głównym e, e, projektantem wnętrz, więc...
E, co? No tak, Elvis tutaj właśnie bardziej wnętrzami się zajmował, ja z, z zewnątrz się zajmowałem budynkiem głównie.
Agentix się zna tylko na dywanach, elo.
E, e, e tam, gościu, gościu. E, ty, ty weź tam w ogóle nic nie mów, ja tutaj Yy, robię dywan, tylko jak go zrobić, żeby on ładnie wyglądał?
E, żeby, słuchaj, żeby on, żeby on nie był wszędzie, zobacz, ja, ja mam taki mega fajny pomysł, zobacz. E, od, od ścian, żeby było tylko trzy, trzy odstępy, nie?
Mhm.
Zobacz, tu raz, dwa, trzy i wszędzie tak e, raz, dwa, trzy, żeby była na, na środku przestrzeń. Czaisz pewnie.
Mhm, dobra, czyli mniej więcej coś takiego, zobacz, o tak?
Tak jest, dokładnie to chodzi.
Jeszcze to jakoś tam oczywiście udekorujemy bardziej. Cyk, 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 cyk.
Zegarek damy.
Ej, czy to starczy? Ej, mam nadzieję, że to starczy, naprawdę, bo byłaby masakra, gdyby nie starczyło. Nie, no nie wierzę. Typie, typie.
Ojej, typie.
Teraz pracujemy, nie, nie śpimy.
Ja cię, a, a, a w ogóle mi też to hajs?
Ej, no, za co?
No za pomoc w tym. Dobra, ale, dobra, sorry, uznajmy, że po prostu za to mi obniżysz cenę.
Ale przecież... Eee...
No tak, no stary minimum od, od was taki na pliska.
Dobra, no to dwadzieścia trzy staki złota.
Co? Dobra, wiesz co, po prostu może po, pogadamy potem, bo się nie, nie chcę już wkurzać, okej?
Ej, ale dwadzieścia trzy staki złota to ja mówię, że ja ci tego taniej nie sprzedam.
Pom pomyślimy, pomyślimy.
E, stary, ja ci naprawdę tego taniej nie sprzedam niż dwadzieścia trzy staki.
Wprawdzie to nie obchodzi. <laughs>
E, ale to jest... Ja przecież to mieszkanie, tutaj jest cały wieżowiec jest mój.
No ale może jest twój, ale no ja jestem bardzo takim, wiesz, cennym klientem, więc się aż tak nie dam.
No. A, stary, ale dwadzieścia trzy staki. No, byłoby dwadzieścia pięć.
Stary, nawet dla świętego Mikołaja.
No, a to ile byś ty chciał, żeby za to?
No, nie wiem, z osiem?
Co? Przecież ty...
Pięć?
Spójrz na dach tego.
Ale, ale, no, pal gumę, idę sobie, idę sobie, elo.
Sama budowa tego. I co on poszedł? Lol, ale serio, my ten dach budowaliśmy jakieś, w sumie bardziej ja budowałem, bo Elvis się właśnie głównie zajmował wnętrzami. Oczywiście też pomagał tutaj z budową, ale to zgodnie z tym, co ja mówiłem, żebyś to tak zrobił, to tak, żeby to po prostu się zgrywało. No ale bardziej to ten dach sam, nie no nie wierzę, on będzie mi tutaj zagłuszać, on jest, ile on pięter jest niżej, naprawdę, naprawdę, gościu. Yy... No i naprawdę, budowałem ten dach co najmniej jakieś trzy godziny, żeby łącznie cały ten dach, co tutaj jest zrobione, wszystko górne piętro.
Ziomek. Zaraz się coś może i zdrzemnąłem, ale coś czuję, że możemy chyba jednak pogadać jeszcze, co?
No, dwadzieścia trzy staki.
O tej cenie. piętnaście i pół.
Nie ma mowy, nie ma mowy, na piętnaście nie pójdę.
Pogniewamy się. Mówię ci, pogniewamy się.
No to się niestety chyba musimy pogniewać, bo ja ci tego taniej nie sprzedam.
A więc tak mnie szanujesz, widzę, tak, tak mnie szanujesz, tak.
X D, typie. Ja ci mówię, taniej nie będzie niż... Dobra, dwadzieścia dwa.
Dobra, dogadamy się, elo. I pół. Nie, be, bez pół, bez pół, bez pół.
Dobra. No, ty coś zaproponuj, bo ja już nie wiem na co ty, co to po prostu...
<laughs> Mówię, trzy?
dwadzieścia trzy?
Trzy.
A dwadzieścia trzy.
Trzy.
dwadzieścia trzy, tak?
Tak, trzy.
Nie, dobra, wiesz co? Yy, w tym momencie możesz iść sobie tą windą, bo naprawdę...
Okej. Ej, ale ja chcę mieć apartament jakiś ek ekskluzywny.
No... No to musisz zapłacić, żeby mieć ekskluzywny apartament.
Typie. Ja, ja mam ci płacić?
No.
Ty jakiś dziwny jesteś.
I typie, przecież to jest coś, co głównie ja budowałem. No to jest...
No ale ty jakiś dziwny ogólnie jesteś, mówię ci.
X D. X D po prostu, typie, przecież ja...
Nie śmiej się ze mnie.
<laughs> Co? Ej, dobra, poczekajcie, poczekajcie. Dobra, chodźmy tutaj kawałek niżej i naprawdę, on, on chciał kupić ten apartament, powiedział, dobra, ja ci nawet dam yy, i dwadzieścia pięć, a teraz trzy. Ej, to jest X D. On mówi, że dobra, tyle, że byle, żeby to kupić po prostu. A teraz zupełnie nie. Elvis.
Ale tu jest ładnie, byku.
No, to...
Masakra, ale tu jest przepięknie.
Dobra, poczekaj. Wró- wróćmy co do ceny.
Nie trzeba, daję ci trzy.
No, to nie będziesz mieć apartamentu.
Tak.
On, ja ci nie dam kluczyków.
Czemu nie będę mieć?
I nie będziesz mógł tu wejść.
Hmm. A to ja już sobie e, po prostu je dorobię, co?
No właśnie nie możesz, bo to...
A można tego, a można ten apartament wynająć? Nie.
No tak, tyle, że wyjdzie ci, że będziesz pła- że po kilku miesiącach i tak będziesz miał dwadzieścia trzy staki.
A to ja sobie na jeden dzień wynajmę. Można?
Nie.
A, ty, ej, masakrujesz mnie, serio, idę sobie.
Bo, ale, ale powiem ci tyle, pamiętaj.
Nie, wkurzyłeś się, wkurzyłeś się, idę sobie.
Elvis, Elvis. Ej, co on?
Ile, ile kosztuje ten? Ale tu jest ładnie.
Ej, dobra.
Ej, gościu, ile kosztuje ten?
dwadzieścia osiem.
Co? Przecież on jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. On, on jest pięć na pięć kratek.
No właśnie.
E, to może e, dam za niego e, trzydzieści dwa.
Staki.
Za co? Złota! Tak, nie no, masakra, masakra po prostu, nie.
Nie, co ty? Po, ale Elvis, poczekaj, chodź na chwilę na górę, musimy pogadać.
No dobra, okej.
No, ja ci powiem tak, ja, ja to mogę sprzedać Abrze.
Czekaj. Hmm. Nie, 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 nie.
On przecież nie ma do końca domku swojego, chyba że...
Nie, nie zgadzam się.
No i, i co wtedy? Jak ja bym to sprzedał Abrze, on by na pewno zapłacił tyle, bo on po prostu chciałby mieć taki apartament. No, a ty nie chcesz?
Ale mi teraz namąciłeś głowę, ci powiem, serio.
No i nie wiem, ja myślałem, że ty bardziej chcesz od niego ten apartament.
Oczywiście, że chcę.
No to musisz zapłacić, żeby go mieć.
Dekoracja ładna. Okej, no. Ej, no, co ty robisz? Co ty robisz? Uważaj na to, to, to są stare pikle de dekoracyjne.
E, nic. Aha, dobra.
Ładne, nie?
No to zróbmy tak. dwadzieścia staków.
Jak? dwadzieścia staków? Nie, no ja, ja ci mówiłem trzy.
Mhm. No ale ja ci tego nie sprzedam za trzy staki.
Dobra, to może chodźmy do mnie. E, do, e, dobra, idziemy stary do banku po moje oszczędności, chodź.
Dobra. Ej, co on trzyma w banku oszczędności? Lol, nawet nie wiedziałem, ale dobra.
A gdzie mam niby je trzymać?
Ej, ale ty, ty mnie nie słyszałeś chyba.
Co?
Ty, ty, no ja.
Słyszałem cię.
Dobra, to...
Byliśmy stary w windzie jednej.
Dobra, no to jadę następną, co nie? Dobra, jadę następną niż on. Yy, I serio, on trzyma... On trzyma w banku to wszystko? Ja sądziłem, że on to u siebie jakoś, aż mnie to dziwi. Ale dobra, idziemy za nim. Dobra, Elvis, gdzie ty? Czy on pobiegł już gdzieś? Dobra, tutaj jesteś.
Co tam?
Założę, chociaż tak się ubiorę bardziej. Okej. I...
Ubierz buty.
No założyłem, założyłem, spoko.
Okej.
Yy, O kurde, poczekaj, sznurówka mi się rozwiązała.
Dobra. Ej, a, ej, a możemy e, kolendy pośpiewać?
Dobra, mam, mam. E, no chodź, chodź, mieliśmy iść. Ale po co mamy kolendy?
O, zo- zobacz to, ale to ładnie wygląda.
Lol, nie wiedziałem, że takie coś da się zrobić.
Genialne. <laughs> Ale nie, tylko jedno, nie? Dobra, idziemy, gościu, idziemy.
Dobra, Elvis, ale ty chcesz iść do banku? Tam do banku, banku?
Tak, bo no musimy iść do mojej skrytki.
Ty masz tam skrytkę?
No, mam. A ty nie masz?
Lol, nawet nie wiedziałem. No nie, ja nie mam w banku.
A to jak płacisz... Jak ty w ogóle e, płacisz podatki?
Yy, normalnie, przychodzi do mnie Abra.
Ale Abra, Abra, Abra już przecież od dawna nie, nie, nie przychodzi.
Ciii.
Wspomniałeś? Przecież, przecież...
Ty, jakie podatki?
No. Doigrasz się jeszcze, doigrasz się.
Dobra. Mm. No i...
No. Wziąłem wszystko, idziemy.
Mhm, dobra, idę, idę.
Tyk, wychodzimy, gościu, okej. A ja ci, ale mam przecież teraz całe E Q Golda. Nie, ja ci tego nie dam, nie ma, nie ma w ogóle szans, nie ma w ogóle szans.
<laughs> Ale stary, wiedz, że inaczej nie kupisz tego. Ja, ja ci mówię, dwadzieścia staków?
Ale go muszę mieć, przecież on, on jest piękny.
dwadzieścia staków.
dwadzieścia staków. Nie no, dam ci pięć. I pół. Pięć i pół.
<laughs> Dobra, wiesz co? Ja idę do siebie do domku. Yy, ja po prostu z tobą nie gadam, bo to pięć i pół to...
No stój! Ale stój, nie obrażaj się, bo mordo, nie obrażaj się.
Chodź, chodź, albo nie, chodź ze mną. Jeszcze mam jeden pomysł. Yy, chodź, ale to szybko musimy iść i ci pokażę coś.
Jaki? Dobra, okej. Ty, ale to w ogóle tutaj e, widzę, że to dość sporo, e, już jest zieleń.
Yy, dobra, chodź szybko ze mną.
Chodź po chodnikach.
Chodź szybko ze mną.
Okej, ej, martwię się, ale jestem mega ciekaw, o co chodzi, serio.
Dobra, on jeszcze nie wie, ale wy też w sumie nie wiecie, ale zaraz zobaczycie, co ja zrobię, bo to jest X D. Ja, ja muszę pokazać Elvisowi, co on może kupić sobie za pięć staków. Dobra, gościu, jesteś tu?
No jestem, jestem, ale coś tutaj e, dość wieje mocno.
Dobra, no to chodź, chodź. E, poczekaj chwilę tutaj, dobra?
Okej.
Dobra, wchodzimy tu do salonu i czy jest rzeczywiście? No, dobra, dwa tysiące siedemnaście. Dobra, weźmiemy ten. Okej, idziemy. Elo!
No siema, siema.
Proszę, to chcesz kupić za pięć staków, prawda?
Co? Tak, tak, tak.
Dobra, to masz.
Co to jest za rupieć?
To jest B M K z dwa tysiące siedemnastego. <laughs> Ej, co ty robisz? Typie, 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 przecież... Dobra, chociaż uratowałem to, ale... Elvis, co ty robisz?
Słucham. Stary, przecież...
No, za pięć staków, prawda?
Ale ja, ale ja nie chcę samochodu.
Ale ty, on jest tyle warty, pięć staków.
Ale ja chcę, ale ja chcę mieć gdzie mieszkać.
No to możesz tu się położyć zawsze.
No gdzie, ale no...
Na tylnych siedzeniach możesz się...
Nie. Co? Gdzie jest twój dom?
A ty nie wiesz, dobra.
Co? Co? On zniknął.
Anonim kazał mi go zniszczyć.
Jak to? Czemu, czemu nic nie mówiłeś?
Nie wiem, po co miałem mówić. Dobra, chodź, to, to teraz nie jest istotne.
No.
Chcesz kupować mieszkanie czy samochód?
Okej.
E, Chcę tego kurczaka kupić.
Nie, nie, ale on kosztuje dwadzieścia staków, bo to jest pasacik.
Kurczak?
Nie, pasacik.
Ale ja chcę e, tylko tego, pa, pa, pasażera.
Ale on jest w zestawie.
A, skubany, dobra, gościu, lecimy. No, wiesz co, to może chodźmy po prostu do tego, do, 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 mojego, do mojego nowego apartamentu i w nim pogadamy, okej?
E, on jeszcze nie jest twój, przy-, tylko przypomnę.
Ale, ale jest.
On może być Abry czy Maciocha, bo Macioch nie ma.
Wypal gumę.
Właśnie, zadzwonię do Maciocha, czy on może by nie chciał kupić.
Nawet, nawet nie próbuj, nawet nie próbuj, bo się...
Ale on by się zgodził na te dwadzieścia staków.
Doigrasz się! Doigrasz się wtedy, czaisz to?
Ej, ale jak ty mnie będziesz bił, to ja tym bardziej ci tego nie sprzedam.
Ale ma... Ale babcię mocniej walnąć? Chcesz tego?
Ej, stary, stary!
Uspokój się, okej?
Dobra. E, dzwonię do Maciocha, dobra? On, on chciał przecież mieć nowy domek.
Przestań biegać po, po, po rzece. Chodź jak, chodź jak człowiek po ścieżce, no lol.
E, nie wiem, o co ci chodzi, ale serio, ja chyba zadzwonię po prostu do Maciocha i...
Nie musisz, nie, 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 nie. Chodź tam wbijemy i pogadamy jak ludzie, okej?
Dobra, dobra.
Chodź tam wbijemy sobie spokojnie. Lol, ale jestem bogaty.
No właśnie, coś nie widać tak do końca.
Tak? Zobaczymy, czy nie widać. Zemszczę się na tobie jeszcze, zobaczysz.
<laughs> X D.
<laughs>
Dobra, co ten typ robi? On, on... Nie, nie możesz czegoś takiego zrobić, typie!
Czego? Czego?
Nie, myślę, że ty chcesz wodę zatkać, naprawdę.
Co? Czemu niby? <laughs> Okej, a więc dobra, masz.
Dobra, Elvis. Y... Masz. To jest to, co ci się należy.
Dzięki. Czekaj, czyli to e, łącznie ci dam stack golda za, za, za cały dywan, okej?
Yy, no nie. Bo tu jest ponad...
Dobra, masz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć staków.
Dobra, no to poczekaj, to ro-, rozkopię te wszystkie filary, co nie?
Nie, po, nie, zostaw, ale to ładnie wygląda, widzisz to? To ozdoba.
Poczekaj, to usunę ściany jeszcze i, wte-, i podłogę, to wtedy będzie równe.
Nie! Ogarnij się! Nie niszcz mojego mieszkania nowego.
Ale jeszcze nie zapłaciłeś. Poczekaj, ile dałeś?
To masz.
Ile jest tego? Poczekaj, muszę, muszę to przeliczyć.
Dużo, bardzo dużo, bardzo dużo. Ile to jest w ogóle pikli, nie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie, stary. Za taką cenę to ja wyburzam podłogę i te tutaj filary.
Ile? Ale przecież szkoda podłogi, przecież... Nie, ale zwariowałeś, przecież jak jest burzy, to się przecież cały, cały wieżowiec zawali.
Nieprawda, jak zburzę tylko te tutaj, to tylko te piętro. Wtedy będziesz miał to, co ci się należy, co nie? Na własny koszt będziesz mógł odbudować.
No dobra, masz! Raz, dwa, wystarczy już? Dziękuję.
Yy, poczekaj, jeszcze raz przeliczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, jakby trzynaście. No, stary, niby nadal dużo, ale to jest za mało. No.
No łap już to ja cię, ale mnie wkurzyłeś, nie no masakra, masakra.
E, dorzuciłeś ile staków?
Idź, idź, nie wiem, idź, bo chcę iść spać.
E, ale nie możesz, <laughs> już jest dzień.
Czemu nie?
Raz, dwa, trzy.
No już nie... A.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Stary.
Słucham cię.
Mm, Ja chyba idę do Maciocha za chwilę. Bo z- z- oddam ci pieniądze i idę do Maćka.
Ale zostaw Maciocha w spokoju. Przecież Maciek nawet teraz ja w mieście, przecież intruz go wygnał.
Co? A to właśnie, no to jak wróci, to będzie mieć mieszkanie. No dobra, no to się z nim umówię.
Masz. Raz, dwa, wystarczy ci, idź sobie już, idź sobie.
siedemnaście, osiemnaście i mogę, i wtedy pasuje.
Nie mam już więcej, nie mam już więcej, nic nie mam już.
Dobra, z- zrobię ci taką ugodę.
Nic nie mam, nic.
Dlatego nie będę chciał już więcej, ale dlatego, że tutaj udekorowałeś to razem ze mną, a nie ja sam wszystko.
No dobra, nie będę to już taki niemiły, masz, masz.
Więc dobra.
Nie, nie chcę być niemiły, przepraszam.
Dobra, dobra, nie, teraz to wszystko już pasuje. Yy, więc...
Dziękuję. E, u, a czy umowę możemy podpisać?
O kurde, umowę. Yy, masz jakiś papier może?
E, mam, mamy w domu, mam, mam w domu, to może chodźmy do mnie teraz.
Dobra, dobra, no to musimy teraz tam pójść, tylko że ja nie mam levela w ogóle.
Ja mam siódmy, a pan nie ma w ogóle?
Dobra, no to... No ja nie mam w ogóle żadnego levela, Elvis.
Spokojnie mam, mam, a ja mam owieczki, więc spokojnie, damy sobie jakoś radę.
O ja cię.
Tyk, idziemy.
Mm, cyk, cyk, cyk. Yy, ja lecę już tu za tobą tuż, dobra.
Okej, lol, apartament to jest agencja. Oni ścieżką, idziemy ścieżką oczywiście, nie możemy być jak zwierzęta, stary.
A. Dobra, no to idziemy tutaj ścieżką i wbijamy.
Trzeba, trzeba szanować zieleń oczywiście.
Okej, okej.
To jest bardzo ważne, ponieważ e, nie wiem czy wiesz, ale ogólnie jestem tutaj ogrodnikiem i dbam o zieleń u nas na serwerze.
Lol. Aha, dobra.
Więc wiesz.
Mm, mhm.
Wiesz o co chodzi chyba już, nie? Okej, papier, tu, tu były papierki.
Ej, co? Co? Skąd ty masz pandę tutaj, która leży sobie na plecach?
E, e, to jest dość e, długa historia, bo leżała sobie koło mojego domu, sobie wyobraź.
Aha, ale ona tak ciągle leży?
Okej. E, tak, cały czas. Fajna, nie?
To jest jakiś bug, czy nie?
Nie, to jest jakiś chyba e, e, taki gatunek, wiesz?
A, dobra, dobra. Wow, wstała.
Okej.
Wow, nawet nie wiedziałem. Dobra, gościu, to musimy tą umowę podpisać.
Okay. Proszę cię bardzo.
Mhm. Tu się mam...
I papierki jeszcze.
E, poczekaj, co, co ty mi dałeś?
E, no, z, e, usuń wszystko.
Ale <laughs> przeczytaj sobie to.
Co to jest? No ale wiem, ale to jest e, stara książka po, po, po anonimie. U, usunąć wszystko, okej. A teraz już jest już czysto?
E, nadal nie jest.
Usuń wszystko, usuń, usuń wszystko.
Dobra. Jak to się usuwało?
E, Control... E, chyba A, czekaj, tak. Chyba Control A, nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobra, kontrol A.
Sprawdź. I piszesz, okej.
Okej, mam to wszystko.
Bo ja, bo ja ogólnie po, po nim wszystkie książki kolekcjonuję.
O, umowa o kupno. Yy, mieszka... To jest mieszkanie, muszę zapisać jako mieszkanie.
No, uznajmy, uznajmy.
Yy, I poczekaj, jaki to był adres?
E, nie ma jeszcze adresu, e, dopiero będziemy e, oga- potem ogarniać ulicę.
X X X, mieszkanie to...
Tak.
Nie pamiętam, które mieszkanie, to też napiszę X X. Mm, Okej.
Pani Dziula wstała.
Okay. Dałem ci to jaki adres. Później to trzeba będzie oczywiście wypełnić, ale na razie to musi być tak zapisane.
Tak. Ja podpiszę.
I tutaj masz jakiś długopis w ogóle? Dobra, ja mam taki tutaj.
Em, mam tutaj, mam, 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 oczywiście.
Ej, dobra, jak masz długopis, to spoko.
Mam, mam nawet całą skrzynkę. Proszę bardzo.
Okej, okay, dobra, dzięki, to ja tutaj muszę podpisać. Okej, masz. I daję ci też długopis.
Dziękuję.
I jeszcze jedną będę musiał podpisać, ale to jak ty już tamte dasz.
Dziękuję bardzo. Okej, czekaj.
Okej, dobra. A nie, tutaj już nie muszę.
Dobra, spoko.
Tu, tu, tutaj tylko ty.
Jest już oga- ogarnięte wszystko, jest dobry ostatni guzik.
Okej, dobra, to to wszystko dla ciebie jest.
Dziękuję ci bardzo, miłego dnia ci życzę, elo, a ja...
Miłego dnia, elo. Ej, dobra, nice. Dało nam się sprzedać to mieszkanie. Czy tam bardziej apartament, ale naprawdę.
Ej, ale wyjdź z mojego domu.
A, dobra, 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 gościu. Gościu, ja już wychodzę tutaj oczywiście. Więc y, myślę, że w tym momencie też będziemy kończyli ten odcinek, bo serio, tutaj był mega fajnie. Udało nam się sprzedać to mieszkanie tam na samym szczycie i szczerze, gdybym go nie sprzedawał, to pewnie bym tam sam sobie zamieszkał, ale mam swój domek, więc uznałem, że lepiej je sprzedać. No i cóż, w tym momencie będę ten odcinek kończył. Oczywiście pamiętajcie, żeby strzelić suba, zostawić łapkę w górę i oraz wpaść po prostu na mojego Instagrama. No i cóż, to byłoby na tyle. Cześć!